Siemanko widzowie, kolejny odcinek z Pet Simulatora X. Mamy ponad dwa miliardy. Takie pety, o. I dzisiaj wpadajcie na live'a, z okazji stu subskrypcji będę rozdawać takie pety dobre. Jeszcze trochę dla was porobię z tego openingu. Może. Więc no ja bym wpadł na live'a. A my się zabieramy za otwieranie. I dzisiaj w końcu prywatny serwer będzie, widzowie. Więc pogchamp. Dużo tych Willow Wispów w ogóle leci. Albo jak mi się skończą te, to będę wam rozdawać jakieś troszkę gorsze. Ale też jakieś, nie wiem, Willow Wispy na przykład sześćset ka. Ale oczywiście za subskrypcję, bo jak ktoś nie będzie miał subskrypcji, to nie dam, nie? Dobra, <laughs> chciałem przyspamić, ale się nie da otworzyć dwóch naraz. Szkoda. Ale w sumie też dobrze. Bo jakby ktoś miał triple ega i skipa, to by tak otwierał sobie i by <laughs> zużył tak szybko kasę. W sumie jak ktoś nie ma triple H, to też by to pomagało, bo by dwa razy szybciej szło. Więc ile jeszcze mamy kasy? Milion sześćset. W ogóle na wcześniejszym openingu z trzech i pół miliarda jeden gryf był tylko. Więc tak trochę słabo. Ja liczę na chociaż jednego. Może dwa. Ile już otworzyłem tych... O, Egg Champion. pięćdziesiąt tysięcy gemów? Pog.
No spoko ogółem. Tylko ja bym wolał sobie, no, gryfa dropnąć. Bo ja lubię gryfa. I jakbym dostał, to bym się cieszył. No, ja bym się cieszył z gryfa. Chyba nie działa. Bo na wcześniejszych dwóch openingach, jak zacząłem narzekać, że nie ma gryfa, to był od razu. Ale i tak w sumie mamy dobre pety, już mamy legendy i w ogóle. I w ogóle pokażę wam dzisiaj sposób najlepszy na robienie legend. Więc no ja bym chciał zobaczyć najlepszy sposób na legendy. Jakbym nie znał. Ile jeszcze mamy tej kasy? Miliard, okej. A boostów ile jest? Dobra, zdążymy na luzie. Na luzie zdążymy to otworzyć. Tylko czemu mi żaden gryf nie leci? Halo, scam. Ej, widzowie, pewnie gra skamowała, ani jednego gryfa nie ma dalej. Odrzuć. Jak ktoś nie jest widzem, to ja nie przyjmuję zaproszeń. Ale teraz w sumie jak już jest prywatny serwer, to też już raczej nie będę dodawać. Willow Wisp, okej. Dawaj, no chociaż jednego gryfa. Jeju. Grono. Ja poproszę. Can you help me? Hmm. I to są publiczne serwery, że wszyscy od ciebie żulą pety. Dlatego ich nienawidzę.
Widzowie, czemu nie ma gryfa? On ma słabe pety. To może mu dam jednego. Chociaż... Nie no, dobra, dam mu. Niech mu będzie. O, jest dobra gryf! Nie zwróciłem uwagi na start. Dziękuję.
Dzień dobry, rozmawiam o zamówieniach dokonanych włącznie Bambino. A dzwonię w sprawie zamówienia, które dostałyśmy od Państwa. Chodzi dokładnie o informację, że mam
Zobaczcie, jak chłop nazwał pety.
na fakturze dopisują
Dobra.
Jako
Dawaj jeszcze jedno chyba.
jako jedna produkcja mogę zameldować, coś takiego?
Tak, ostatnie. I chyba jeszcze jedną jesteś na takie. Tak, dobra.
Mhm.
Okej. Okay. On ma nick jakiś taki, okej.
Mhm. A te protokoły, to o jakich Pani mówi tych protokołach? O tych zdrawczo-odbiorczych na przykład jak, y, y, tylko że to wtedy, wie Pani co, bo to jest przez magazyn, y,
Chłopie, no nie pokazuj mi tego, no.
wystarczył Wam tego, czy odmieniane wystarczył? Bo ogólnie to powiem tak, że protokoły zdrawczo-odbiorcze, one są przez magazyn wkładane już do paczki od razu.
Mam tego dawać kiedyś? O.
One są, mogą być podpisane, jak wy odbierzecie tę paczkę.
Dobra. Mam siedemdziesiąt jeden nowych petów.
Więc jak wy na przykład odbieracie już tą paczkę i taki protokół będziecie mieć, to my sobie
Więc... Ile tego jest w ogóle, jeju.
z, z systemu.
No to nieźle. Ty w ogóle jakim cudem siadło trzysta trzydzieści tysięcy, jak one mają po trzysta czterdzieści pięć, ale scam. Widzowie, gra mnie oskamowała na, piętna- na zbieranie peta piętnaście tysięcy.
Problemu, tylko mówię, to nie będzie na pewno.
Yy, beach. I pokażę wam najlepszy sposób na fuzowanie. Przynajmniej dla mnie, bo mi mega dużo legend na tym siada, więcej legend niż nie legend. Dajecie dwa Willow Wispy,
Dobra.
cztery Reapery
Mhm, jest tam informacja.
i sześć tych. Jest agon. Nie jest ryba.
Czy może kupić?
<laughs>
Czy osobno może być?
Ale mega dużo się da tych legend na tym.
Powiedzcie, to jest ten te poduszki i te co
<clears throat> Dwa Willow Wisp. W sensie teraz jak...
Bo przed chwilką wysłałam
Teraz jak właśnie nagrywam i na nagrywaniu to robię, to mi nic nie siądzie. Bo to jest właśnie mój fart. Dzień dobry. Już nawet nie mam. Nie wiem, sprawdzę, czy to działa z ghostami.
No dobrze. No, okej. Dobrze, to już wzięłam w tym
Ale to jest bez sensu.
Te drobne rzeczy idą na pewno
<clears throat> Nic mi nie wypadnie, nie?
w tygodniu i to będzie u Was
I nic nie siądzie.
Muszę zobaczyć
Oczywiście na nagrywce, na nagrywce nic nie siądzie.
zadań. Ona jest dosyć duża.
Sześć, cztery,
Akurat się tutaj teraz pani
dwa.
Generalnie to oczywiście to na pewno dojdzie, nie? Ale ciężko mi teraz powiedzieć, no taka
No i na nagrywce nic nie siądzie, no. Bez sensu.
na pewno tam wrócimy zresztą premiera, żeby to. No do usłyszenia, pozdrawiam.
Załóżmy, że jeszcze tego, dobra. Jest agon, dobra. Widzowie, nie wyszło trochę, tak jak miało wyjść, bo miało wyjść dużo agonów, ale i tak jest jeden, więc super. W ogóle patrzcie, jaki mi enchant na agonie siadł na live'ie.
Teraz musimy sobie zmienić
Co mam?
dwanaście
Dobra, ściągnę tego z teamworkiem. Yy, dobra, idziemy go sobie jeszcze zenchantować. Yy, Enchanted Forest.
na pewno
A i jeszcze w sumie dla was muszę rainbowki, po... chociaż w sumie nie, ja nie mam z czego już rainbowków robić. To porobię sobie goldy z tych, bo będę wam rozdawać te dobre. Yy, Enchant Agon. Dobra, ten.
Dawaj coś dobrego.
Ja się z nim pogodziłam bardziej, to
Mm, w sensie... Niby unik, ale nie. Mm-mm. Ja bym wolał Fantasy Coins pięć.
w sensie jak ona to dostała,
Breaker dwa. Na pewno mi siądzie coś dobrego w końcu, bo zobaczcie ile mam gemów.
Kamen to dla mnie tak podobno.
Coins cztery, serio, Coins. Agility. Coins jeden. Diamond jeden. To jest to samo, co było wcześniej. Czyli, że na jednego peta trzysta tysięcy zużyję. <laughs> To jest Breaker trzy. Fantasy Coins trzy. No proszę, dajcie coś. Coins pięć. Czemu nie Fantasy Coins? Gifts jeden. Ale ta gra jest bez sensu. Ale ta gra mnie nie lubi. Ale ta gra mnie nie lubi. Ale ta gra mnie nie lubi. Wow. Daje mi same dobre enchanty, w sensie, że na przykład, nie wiem, Chestbreaker trzy, który kiedyś był dobry, teraz już jest od dobro Strange. No nie no. Na przykład Coins pięć. Jakby było Fantasy Coins to okej, ale Coins to nie. No i Coins jeden. No i trzysta tysięcy pójdzie na jednego peta, jak nie więcej. <laughs> A zauważyliście, że to nawet nie było teamworka, ani super teamworka? Który kiedyś mi siadł trzy razy super teamwork z rzędu chyba? Albo dwa? Teamwork. Ale czemu teamwork, a nie super teamwork? No i trzysta tysięcy gemów pójdzie się palić. Jak nie więcej nawet. Ile już zużyliśmy? Z dwieście pięćdziesiąt tysięcy?
<laughs> Ale to jest bez sensu. Ile można? Jezu, ja zaraz, nie wiem, zużyję swoje całe gemy, nie? Milion zaraz zużyję tych gemów na tego peta. Co, ale to jest... Wiecie co, widzowie? Mam to... No. Zaraz zużyję... Okej, dobrze. Niech tak będzie. Super. Ja się z wami, widzowie, chyba żegnam, bo już zrobiliśmy wszystko, co potrzebne na odcinku. Więc siema!